Witam, Mateusz, R C Maniacy Poznań. No i słuchajcie, wystartowaliśmy. Gardło mam zdarte, bo oczywiście jak to ja. Zobaczcie te trasy. Z farmy adrenaliny wam przytargali dwa piękne Discovery. Prawdziwe. Modele czekają uszykowane. Zobaczcie, jak to wygląda.
Ostro.
No, jak się trasy podobają?
Za trudne.
Trudne.
Wyglądają na wymagające. siedem i pół minuty.
Silna ekipa. <laughs> Jak się podoba? Przejechałeś?
Elegancko, jeszcze nie. Nie mogę się doczekać.
Ale no, tam już widziałem pierwsze wyciągary. Idą.
My tego, bo Adaś ma, ma
Kuba, już startowałeś?
Ja dopiero będę startował.
Jak się podobają trasy? Wiem, że nerwy są troszeczkę.
Ja jestem zaskoczony.
Zaskoczony trochę, ale pozytywnie czy?
Pozytywnie, podobają się.
Tak, no to się cieszę bardzo.
Będziemy, będziemy działać.
Zobaczymy, ja jeszcze to pierwszy raz robimy takie coś. Jaki zadowolony. Co się stało? No ma pręt.
Tak, wyciągara, no.
Wyciągarka.
Znaczy, jeżeli wyciągarką się postawi na koła, jedzie dalej. Jeżeli się nie postawi, to i tak jest zapisana rolka, nie?
Powinien się postawić. Jest ten pachołek? Bo tu do tego drzewa.
Jak nam się podoba nasza robota?
Robota jest
Godna.
Boisz się, boisz się.
pierwsza klasa.
Widzę, ale widzę, że słuchajcie, uśmiechy są takie, ale słuchajcie, ja też, ja też się boję przejazdu.
Pierwsza klasa. Jest mały szacun. No.
Jeszcze będę, wiecie, na widelcu, więc <laughs> a jeszcze mnie krzywo sędziuje, więc już w ogóle jest.
Nie będzie taryfy ulgowej.
No. Tu mój kolega sędziuje, pokiwaj. Mojżesz. O, pan z telewizji też. Słuchajcie, zbliżam się do czwartego O S u.
Uwaga, idzie, uwaga!
Ja nadzoruję, słuchaj, tutaj całą operację. O, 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 o. Możesz go wstawić na trasę, politen, nie? To już Darek.
Ratujesz się wyciągarką, stawiasz się i chcesz wracać? Dobra, to robimy tak.
To masz czas, nie? Na to.
Opuszczenie trasy masz jedną. Eee, rolka to mamy.
<laughs>
Rolka.
Kolega Jarek tutaj zwabiony, słuchajcie, przez, przez kolegów, którzy jeździli ostatnio nad Maltą i zaproponował, że będzie tutaj robił nam zdjęcia.
Jak się przygotowanie trasy podoba? Wy tam też widziałem, że nerwy macie ten, nie? Swoje nerwy nie będę mówił jakie, nie? Ale też...
Ale super, trasa super na razie.
Tak? Podoba się, no to się cieszę, dobrze, że...
Zobaczymy, jak będzie w jeździe na razie.
No ja wiem, ja wiem. A tu jak maszyna przygotowana, panie Grzegorzu?
Mało czasu było, żeby dokończyć przygotowania i wyciągarka nie działa.
A,
Widzę już miejsca, gdzie będzie kiepsko bez wyciągarki. No ale zobaczymy, trzeba się bawić, nie?
a tam kolega, jak tam przygotowania? Jeszcze coś wczoraj pisałeś o jakimś reglu spalonym, nie? A, dla małego. Dzięki. Obiecałem koledze, że nie będę go nagrywał. <laughs>
Gdzie masz model?
Modelu nie muszę, słuchajcie, przedstawiać. <laughs> Przed, przedstaw siebie model.
Więc tak, cześć, jestem Mariusz Dziurleja Junior. Tu mamy ideal wzorowaną kopię na bazie prawdziwego auta Karoliny Pilarczyk, które jeździ normalnie w offroadzie na R F C Poland. Jest to samochód bardzo przystosowany do takich warunków, jak mamy na tej imprezie. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć.
<laughs> On startuje w klasie Extreme, to też dodajmy.
Świetna atmosfera. I start... A oczywiście, zapomniałem dodać.
Bo tutaj startujemy w trzech klasach, czyli...
Są trzy klasy, ja startuję akurat w tej Extreme. Jest, są ciężkie tory, są do przejechania, ale jest mega, jest, atmosfera jest świetna.
<laughs> Wielkie dzięki, trzymam kciuki za ciebie oczywiście. O, cofnięcie w bramce, pamiętaj tu jak...
Wiem, wiem, wiem.
On wie, tak? Słuchajcie, za chwileczkę zrobimy losowanie nagrody z firmy R C trzy D. Piękne rzeczy są w środku.
A jeszcze są dwa O S-y, więc jest luz.
No dobra, no to dobrze, no. Ja też raz już spadłem i co?
Tamten nie no.
Na, na najprostszym tam, na tym.
Rolka to podstawa.
Podsłuchuję wasze rozmowy, ale jak nie poszło, wiesz co?
Widzę ładnie.
To jest, no, no są trudne trasy. Ale wiesz co, one się zrobiły, słuchaj, coraz trudniejsze za każdym przejazdem, bo jak taki model tam memla w tym jechał piętnaście minut, to naprawdę jest, yy, jest coraz trudniej.
Dokładnie.
Ale słuchaj, będziemy wszystko, wiesz, liczyć na końcu, nie? To nie jest tak, że...
Tak, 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 do końca
że...
Wiadomo.
walka, nie?
Nie ma co się poddawać.
No.
Kto będzie miał remis, to ring tam rozstawiają, będą się bili.
Tutaj e, ekipa ze Szczecina, nie? Widzę, że tutaj... <laughs> No.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No powiem ci, że ta rdza ci nawet wyszła w tym.
<laughs> Dziękuję. Słuchajcie, jest tu na naszych zawodach Marcin Skrzypek. Pewnie już znacie jego pracę, ale osobiście... Cześć.
Opowiedz, co dzisiaj dla nas uszykowałeś za garaż.
Słuchajcie, to jest garaż, który no, budowałem trzy miesiące, ale jeszcze w tym pomógł mi mój ojciec. To jest dosyć spory mebel, sto centymetrów, tutaj macie siedemdziesiąt i głębokość też siedemdziesiąt centymetrów. Jeden model ma tu dużo miejsca, więcej pewnie byłoby trudno zmieścić. Mamy tutaj ręcznie robione rzeczy, jak uchylające się, uchylającą się bramę, oświetlenie z takich rzeczy, które możecie sobie znaleźć w supermarkecie, gdzieś poprzycinane. Tutaj mała zagadka, z czego?
Ja z tego zrobiłem, przerwę ci, zrobiłem z tego liczniki w jednym z modeli.
No. <laughs> No właśnie, więc rozpoznajesz tutaj, rozpoznajesz Brico Depot albo jakieś inne takie.
Jednym, tak, tak. A powiedz mi, a te, te
A to zagadka, z czego to jest? Dla ciebie zagadka, z czego jest zrobiony kaloryfer?
wiesz co, to są, już, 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 już wiem, to są, yy, znaczy wiesz co, no generalnie w sklepie metalowym byśmy dostali coś takiego.
Na P. Tak, łączniki, płaskowniki, jakkolwiek to nazwiemy, to jest to, to wszystko, te wszystkie rzeczy są robione ręcznie.
A, płaskowniki, no.
To akurat druk trzy D i idziemy dalej. Co jeszcze tutaj mamy? Twój model wspaniały na chwilkę na bok.
Tak, mój model.
To jest, co prawda, no nie otwiera się, kiedyś na pewno zrobimy, zrobimy coś innego, ale tutaj mamy przyklejone, ręczna robota, to to, drewienko i tak dalej.
Tak.
No i zwracam uwagę na naklejki, prawda? Na e, tunel naprawczy, e, kanał naprawczy, ładnie się, jak to się ładnie mówi. Mamy tutaj te rzeczy drewniane. No i na co zwracam uwagę, naklejki, wierzę, że tak chyba zgodzisz się, że one wyglądają re-, bardzo realistycznie, prawda?
No wygląda bardzo realistycznie.
No właśnie, więc to jest taki nasz trochę flagowy produkt, czyli jak zrobić ze zwykłej naklejki coś, co da nam efekt przestrzenny. E, antresolka, ręcznie robione rzeczy, to jest to, drzy, tutaj mamy schody. Um, na automacie kiedyś można było zagrać do gier, niestety mi się rozład-, <laughs> rozładował, ale to też było dla dzieci fajna, fa-, fajną atrakcją.
Dodajmy chyba, że to nie są drukowane rzeczy, tak?
E, tak, niektóre są drukowane, ale jak widzicie tutaj, jak was oprowadzam po tym garażu, to dużo z nich jest, jest zrobione ręcznie.
Po prostu ręcznie robię sobie.
Niektóre są kupione, też nie ukrywam, że na przykład to jest kupione, ale dużo, dużo tutaj dzieje się z, tak,
O, zaprzyjaźnieni. <laughs> Pozdrawiamy chłopaków, słuchajcie, z telewizji.
tak, mały smaczek, e, mały smaczek do garażu. Zresztą ten garaż jakby, no tutaj też wcześniej był na, na jednej dużej imprezie, to była Fmania.
Tak, tak, tak.
Cieszę się, że jesteśmy z nim teraz tutaj, także tak to wygląda.
Yy, Pokaż, co tutaj jeszcze przyniosłeś, bo oczywiście twoich modeli poznaniacy widzą tylko na zdjęciach.
Tak. To jest, e, chcę, chcę zwrócić uwagę na to, że teraz się bawimy nie tylko w garaży, ale ręczne dodatki do modeli, tak jak na przykład ten zderzak, ta paka. Tu jest przykład tego, jak wygląda w wersji metalowej, e, jeszcze niepomalowanej, surowej, prawda? To jest wszystko aluminium, leciutkie.
Tak, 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 widzę, widzę.
E, otwiera się, już nie będę tutaj pokazywał dokładnie tych drzwiczek. No i co? No i można sobie po prostu, jak już mamy model, to my się bawimy w ten sposób, że dorabiamy do niego jakąś całą, całą taką dużą rzecz. To wszystko też jest, tutaj mamy aluminium, drewno, e, to wszystko jest jedną taką bryłą i chodzi o to, żeby to było łatwe, się to nakłada na ten model. Także bawimy się w ten sposób nie tylko z garażami.
Słuchaj, ja bardzo dziękuję, że tutaj nas odwiedziłeś, zaszczyciłeś nas swoją osobą.
Jasne, dzięki.
Bardzo Tobie dziękuję. Myślę, że spotkamy się na jakichś eventach. Oczywiście yy, yy, zapraszam do, do, tutaj do korespondencji z Marcinem, do zamawiania rzeczy, yy, czy garaży, czy oklein. Masz z tego spory wybór na swojej stronie. Ja oczywiście wrzucę tutaj link też w opisie oczywiście.
Jasne. Słuchajcie, dzięki, było bardzo was poznać też wszystkich. Trasy są przygotowane super, także dla ciebie też
Dziękuję Ci bardzo.
super.
Halo? Dobra, żeby nie, żeby nie przeciągać, rozdajemy nagrody, puchary i dyplomy. Ale ja nie, ja nie będę sam tutaj rozdawał.
No dobrze, już idę, pogoda, słuchajcie, jest taka, a nie inna. <laughs>
Zaczynamy.
Nasze zawody dobiegły końca. Przepraszam za mój głos, ale powiem wam, że no gardło miałem dzisiaj na wysokich obrotach. Nawet uwolnienie tras niestety nie pomogło. Zawody skończyły się przejechaniem dwóch O S-ów. I tak to się strasznie rozciągnęło w czasie. Ja wam tak ze spokojem jeszcze pokażę, jak to wygląda. No w tej chwili trasy są nieprzejezdne. Była taka nawałnica deszczu, że po prostu nie dało się tego zrobić. Krzesiu tutaj pracuje i zaraz mu pomogę. Walczy zwija trasy. Myślę, że impreza mega się udała. W tej chwili powiem wam, że wygląda to jak pobojowisko. Jak to wygląda, Krzychu, teraz po tej ulewie?
Idę do domu.
Idę do domu. Krzychu, bardzo ci dziękuję tutaj.
Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Bardzo ci dziękuję za całą tutaj organizację, za przygotowanie takich fantastycznych tras. Bez ciebie to by się nie udało. Bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezesie.